Nie! Siema, siema, witajcie w pierwszym odcinku z serii Survival Games. Jest ze mną.
X dziesięć.
Tak. I teraz wbijamy. Ale itemy. O, du, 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 du. Ale łatwo zdobyć tu itemy, strasznie. Du, du, du. Ja to wiem po skrzynię.
Mało osób było.
No dobra, nieważne. O skrzynię.
Tylko właśnie mnie wywaliło.
<gasps> O, o. A ja mam dla ciebie mieczyk, a ciebie wywaliło. To czekaj, i tak zaraz będę na drugiej arenie i ten. Ale chcę tą arenę wygrać, bo mam żelazny mieczyk chyba jako jedyna.
Aha, spoko.
I złoty.
A tutaj da się jakieś itemy wygrać?
Co? <gasps> Skrzynia!
Tu jakieś itemy wygrać? Z S G?
Czekaj, czekaj, bo mam laga. Nie, nie jeden. Czekaj, powtórz, bo mi cię laguje. Ej, ja go bić nie mogę, jaki cheater! Kurde.
Godmod. Ale nie, tutaj jest anty-cheat.
Gonią mnie, gonią! Kurde, to się źle skończy. O kurde.
Wygrałaś?
Czekaj, nie tak było. Nie wiem, chyba przegrałam, bo nie piszę. Dobra, nieważne. No to wchodzimy na kolejną arenę. Jaką?
Może być ciągle to samo.
Mm.
Chociaż, nie wiem, S G, join, nie wiem. Może dwadzieścia cztery teraz.
Dobra, o ile jest. O, jest, dobra.
Dobra.
O, nie znam.
O!
Nie znam tej areny, ale spoko.
Ciekawa mapka. Nie widzę cię.
Dobra, to widzimy się, jak zacznie odliczać.
O, e...
Siema, już jesteśmy, już zaczyna odliczać. Za dwadzieścia sekund się zacznie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
o. Otwarta.
Lecimy, chociaż nie wiem, gdzie są skrzynie. Hmm. A tam!
O, mieczy. E, akurat jest tylko ja i taki jeden gościu, więc będzie łatwo wygrać. Szczerze powiedziawszy. Au! Kurde! Jaki zabił mnie!
O, kiepsko.
Kiepsko. Ta, e, ta runda była...
Ja nie mam miecza.
To było, ta runda była kiepska.
Ym.
Dobra, chwilę poczekamy. Nie będę już robić cięcia, bo to trochę bez sensu. Ale idę na warp. Chodź. Nawet nie wiedziałam w sumie, że jest taki warp, tylko ten.
Jest miecz.
Bo i tak tylko wy jesteście, więc to szybko pójdzie. E, wy jesteście koło siebie, nie?
A co będzie, jeśli wygram?
Mm, no nie wiem, będzie super. Jabłka lecą!
Okej, zabiłem jakiegoś mocnego,
Jabłka!
który był słaby.
Tu się nie czeka osiem sekund, tylko się.
Hmm.
Lecą w kulki, jabłka lecą w kulki.
Teraz gdzie są pioruny? O dobra, tam. O! Jest piorun. Czyli już wiem, gdzie są.
Jabłuszko. Czekaj, włączę może jakąś muzykę. O ile coś będzie lecieć, ale nieważne.
Uff, ale piorun tu leży. O, widzę. Łukasz jakiś.
Dobra, mam te jabłka, nieważne. Eee, chyba że teraz jakiś poleci. Jej, jabłka. Dobra, mam osiem, to spadam.
O, patrz, wygrałem.
Dobra, no to wchodzimy.
X dziesięć wygrał Igrzyska Śmierci na arenie dwadzieścia cztery.
To chodź na, nie wiem, spróbuj na jedynkę. Nie, jestem pierwsza w kolejce, to nie. To chodź na czwórkę, na czwórkę.
Na dwójkę. Okej. Udało się wejść?
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
O, siedemnaście.
A leć ty na skrzynię. Ty posz- poszedłeś e, po skrzynię?
Tak.
Dobra.
Dobra, już uciekam. Wystarczy, że mam miecz. To jest najważniejsze.
Grzybki. Jaki masz miecz? Jak...
E, mam miecz... O, żelazny. To dobrze, ale jeden.
Okej.
Dobra, już dwóch rozwaliłem.
O, to nieźle. Ja jestem w takim dziwnym miejscu. Oj, sorry, to był mój brat.
Ale tu szybko głód idzie.
O, właśnie, piszcie w komentarzach, czy mam zrobić serię BrickForce. Dziwne, że potworów nie ma w takich ciemnościach. To jest bardzo dziwne.
O, złote jabłka. Dobrze.
Buduję, że to jakiś parkour. No nieważne. O, tam bym się chciała dostać, tam jest skrzynia.
Ciekawe, ile osób zostało.
Na razie to latam z dwoma grzybkami.
Jesteś... Jesteś ciągle na tym S G?
No, a ty?
No ja też.
No mówię ci, że latam z grzybkami, to chyba wiadomo, że jestem na S G.
O, deska. No tak.
To niedługo biegać nie będę mogła. Bo tu jeszcze tu nikogo nie było. Żal, żal. Jak ja się mam tam dostać?
Dobrze jest.
Nie pamiętam.
Zabiłem już czterech ponad.
Nieźle. Jak ja się miałam tam dostać? Nie pamiętam, kurde.
Ej, zabiłaś już kogoś?
Nie, bo mam jedynie dwa grzybki i za niedługo dednę z głodu. Więc wiesz. A tu są schody, kurde, ja ich nie widziałam. Teraz, o. Skrzynia! Jej, coś mam przy okazji jedzenia.
Kolejny. Pozostało czterech e, graczy na arenie.
W sumie to trzech.
Tak?
No, bo nas, bo mnie chyba nie liczysz. Czy liczysz? Bo nie wiem. O, mam zbrojkę. Mam dla ciebie spodenki.
Mam wszystko.
O jest. No to nie mam dla ciebie. Mam dla mnie. Na zapas.
Jak tutaj ten koleś wszedł znowu?
Leci!
O, co jest?
Skrzynia! O, złote. Oj, dobra, ja muszę wyjść z tej areny, bo już musimy kończyć, bo zaraz się czas skończy nagrywania. Dobra, no to, no to ja się z wami żegnam. Dziękuję, no i żegnamy się.
No cześć.
To cześć.